Pewnie już wiecie, że w uniwersum Hellboya i Karoliny Porzucek to wszystko jest jednym wielkim bajzlem uczuciowym, przypominającym miłosną wersję Titanica po tanim jabolu. Raz są razem, raz się żrą jak dwa bezdomne koty o parówkę, potem nagle jest przerwa, ale nikt nie wie od czego i po co, a dziś? Dziś jesteśmy na etapie, gdzie Porzuckowa niczym bezdomna emocjonalnie panda siedzi na klatce schodowej Hellboya i wyje do księżyca, błagając go o wybaczenie. No ale po kolei, bo przecież każde gówno trzeba rozsmarować równo, szanowni państwo. Otóż Hellboy podczas prowadzenia live'a, klasyka, godzina 23:47, nagle wpadł na pomysł, żeby zamknąć drzwi w domu. Ale nie tak o, żeby przeciąg nie łapał, tylko z takim dramatycznym akcentem, bo relacja z Karoliną to ostatnio jeden wielki znak zapytania napisany krwią, potem i rozlany kompocikiem. Ruszył więc w stronę tych drzwi. Ciężki krok, mina, jakby zaraz miał walczyć z bossem w Dark Souls i nagle BUM! Dźwięk na klatce, jakby ktoś się wspinał po schodach, jakby Karolina, ta mityczna istota, postanowiła jednak wrócić, by spłacić swoje emocjonalne długi.
Czekajcie, muszę zamknąć drzwi. Na pewno. Na pewno tu nikt nie wejdzie. Nie ma chuja. Poczekajcie chwilę. Poczekaj, chyba tu wchodzi.
Ale nie, to tylko jego brat, ulga jak po sraczce na stacji benzynowej. Hellboy odetchnął głęboko, jakby ktoś mu właśnie powiedział, że to tylko zły sen. Kazał bratu zamknąć drzwi na potrójny zamek, łańcuch, kłódkę i zaklęcie z Harry'ego Pottera. I oczywiście, brońcie Boże, nie wpuszczaj nikogo, nawet jeśli będzie to Karolina z bukietem przeprosin i flaszką żalu.
A nie, to mój brat. Ło, ale się przestraszyłem. Ja dole. Ale się przestraszyłem, myślałem, że to ona tu idzie. Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi. Zamykaj drzwi.
Okazało się też, że Karolina nie ma kluczy do jego domu, a nawet gdyby miała, to jej gigantyczne dupsko nie przeszłoby przez szczelinę pod drzwiami, więc niech sobie nawet tam nadziei nie robi, szanowni państwo.
Ona nie ma kluczy. Ona nie ma kluczy.
Hellboy, lekko zaniepokojony tym emocjonalnym zamieszaniem, postanowił się uspokoić i nalał sobie kompotu. Kompotu, rozumiecie? Jakby to był napój bogów. Przystojniaczek się wkurzył, no to szklanka malinowego i lecimy z koksem.
Poczekajcie, kompotu muszę sobie trochę dolać, bo jestem dzisiaj tak podkupiony, że...
Wtedy padło pytanie, co byś zrobił, gdyby to była ona, Karolina, a Hellboy jak na prawdziwego alfę betona przystało, wypalił bez zająknięcia, a nie otworzyłbym drzwi i basta, koniec, kropka, kurtyna. Ale wiecie, jak to jest z takimi deklaracjami, niby twarda, potem nagle dresik zmięknie, serduszko drgnie, a ręka sama sięga po klamkę. No ale jeszcze nie teraz.
Co byś zrobił, jakby to była ona? Nie otworzyłbym drzwi, proste.
Według słów samego Hellboya, Karolina to taka dzierlatka, co nawet nie zna numeru jego mieszkania. Ba, on twierdzi, że ona to raczej nie zna żadnych numerów. Żadnych, bo ona najprawdopodobniej nie potrafi czytać. Ot, typowa diagnoza tiktokowa, zero literek, pełna kosmetyczka i puste spojrzenie, szanowni państwo.
No dobrze. Tylko ona jest taka głupia, że ona nawet nie wie, jaki ja mam numer mieszkania.
Ale niespodzianka! Karolina doskonale znała adres, ba, znała go aż za dobrze, bo napisała do niego na live, że stoi pod jego klatką, jak piesek, co zgubił pana. Chce pogadać, pogadać, a może jeszcze poczuć jego woń. Woń Hellboya, czyli edycja limitowana, Turcja Final Level Boss. Hellboy jednak miał w nosie jej sentymentalne wypociny. Nie wyjdę i ciul w wolnym tłumaczeniu. O wpuszczenie jej do środka to już w ogóle mowy nie było, bo cytując klasyka, musiałby się z nią podzielić bratem. A jak wiadomo, dwóch Hellboyowych siurków na jednej imprezie to dwa siurki za dużo. Logika prosta jak instrukcja obsługi cepa.
Pójdę, jak ze mną pogadasz. Bardzo mi przykro. To musisz czekać do samego rana. Teraz postój sobie pod klatką, poczekaj sobie. Skomlej jak pies, na kolana, na kolanka.
W dalszej części monologu do telefonu Hellboy zaczął grozić Karolinie przez zamknięte drzwi. Mówił, że ma se postać pod klatką, poskolmeć jak bezdomny pinczer i nie robić mu cyrków, bo on ma teraz ważniejsze sprawy. Karolina chciała jego wsparcia, może trochę czułości, może nawet klasycznego bitą śmietanę z uda. Ale niestety, Hellboy w tym czasie był zajęty byciem sobą, czyli totalnym chamem z TikToka.
Chciałaś ze mną pogadać? Jechałem po ciebie samochodem, to powiedziałaś mi, żebym wrócił. Dobrze, to wróciłem i już nie mamy o czym rozmawiać. Koniec. To był twój wybór.
Później padło coś o jakimś rudym typie, który miał jej ogarnąć hotel. Nikt nie do końca wie, kto to ten rudy, ale wszyscy podejrzewają, że to kolejny chłopaczek Karolinki. Jak wiadomo, Porzuckowa zmienia partnerów częściej niż gacie, a ma do wykarmienia już szóstkę dzieci. Jedno z nich ma już ponad pół godziny. Dojrzały człowiek niemalże.
Jechałem przez miasto, no to było nie jechać, k***a, było jechać do Rudego tam, z którym siedziałaś k***a, na randce, a teraz to idź sobie.
Wracając do Hellboya, on cały czas twierdzi, że to nie jego wina, że relacja poszła się paść, ale to nie jego krowa. Według niego Karolina przegapiła swoją szansę i teraz to może sobie gadać z echem na klatce schodowej. Mówi, że nie mają już o czym rozmawiać i że jak był czas na dialog, to ona była zajęta flirtem z rudym czy innym gościem z komentarzy z Instagrama. Teraz to już tylko wracaj do dzieci i nie zawracaj mi gitary, baby.
Na randce, a teraz to idź sobie. Nara, nie chcę cię widzieć. I ja ci to mówiłem otwarcie od razu, zanim tu jechałaś, że do mnie nie wejdziesz do domu.
I tu wchodzi motyw beciaka, bo Karolina według mnie nie potrzebuje takiego bad boya z piekła rodem jak Hellboya. Ona potrzebuje beciaka, takiego miękkiego, cichego, który nie zapyta o nic i poda chusteczkę, jak zacznie ryczeć z powodu nieudanej randki z kierowcą Ubera. Problem z beciakiem jest tylko taki, że zaspokoi wszystko oprócz siebie. Ale hej, lepszy beta frajer w ręku niż Hellboy srający po kącie. Krzyczał, że miała szansę, ale ją przegapiła. Potem sprawdził dwa razy, czy drzwi faktycznie zamknięte. No i były. Ciekawe, czy zrobił to w zwolnionym tempie, żeby lepiej wyglądało.
Jaka ty biedna jest. A dobrze, w sumie drzwi mam zamknięte, kurwa.
Ale spokój nie trwał długo. Znowu poszedł w stronę drzwi. Tym razem, bo ktoś wysłał donata z pytaniem, czy Karolina faktycznie tam siedzi, czy to tylko scam zrobiony dla zasięgów.
Prawda. 10 złotych. Przecież jej w ogóle nie słychać, pokaż, że jest, bo nie wierzymy.
W końcu Hellboy po tym całym teatrze nie otworzy, bo mam zasady, uległ donatowi z czatu i otworzył drzwi. I rzeczywiście, Karolina siedzi na schodach jak wyrzut sumienia w leginsach. Buzia zapuchnięta, oczy czerwone, jakby przed chwilą wypłakała się w kałuży. Grzegorz jak przystało na Hellboya nie przytulił, nie zapytał, czy wszystko okej. Od razu z mordą, że co ona tu robi, że po co przyszła, że ma sobie ogarnąć hotel, bo to nie pensjonat dla porzuconych, a raczej porzuckowych. To takie pój zabawne.
I co? I ciebie nie było w hotelu? Przecież Mateusz ma twoją trasę. A co robiłeś w hotelu? Siedziałaś? Siedziałaś?
Karolina próbowała coś tłumaczyć, że tylko chciała pogadać, że przecież nic złego nie zrobiła, że z Rudym to może i żurek był, ale żadnego bigosu. Ale Grzegorz nie dawał się złamać. Wykrzyczał jej w twarz, że nie ma prawa tu przychodzić, że miała szansę wcześniej i ją zmarnowała. Miałaś czas na rozmowę, teraz sobie możesz płakać pod tą klatką, rzucił bez grama litości.
No dobrze, ty sobie siedź na klatce. Siedź sobie na klatce. Dziękuję ślicznie, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia.
Przez chwilę gadali przez próg. Ona z nadzieją, on z chłodem, jakby recytował regulamin najmu. W końcu zatrzasnął drzwiami przed jej nosem z klasycznym do widzenia. Więcej się nie spotkamy. A na odchodne dorzucił, jeszcze będziesz błagać na kolanach, bo jak wiadomo, Hellboy musi mieć ostatnie słowo, szanowni państwo.
Ja wam mówiłem, że ona będzie prosiła jeszcze. Jeszcze na kolana będzie siedziała kiedyś.
Grzegorz wrócił więc do swojego pokoju, gdzie waliło skarpetami i spoconymi jajami jego mościa. Ale to trzeba mieć tupet, rzucił z niesmakiem w głosie, patrząc w kamerę.
Ale to trzeba mieć tupet. Ja pierdolę.
Jego widownia, ta sama banda internetowych desperatów, która z braku laku jadłaby popcorn z podłogi Karoliny, tylko przytykiwała mu w komentarzach, bo jak miewam, sami chętnie by przygarnęli Karolinkę pod swój dach. Może nie z litości, ale z czystej ciekawości, co ona tam ma, wiadomo gdzie. I wtedy stało się coś, co przekroczyło granice internetowego obciachu, a jednocześnie idealnie wpisał się w ten popierdolony teatr zwany uniwersum Hellboya i Porzuckowej. Grzegorz, chcąc udowodnić, że on tu trzyma kasę, klasę, godność i szelast, wyjął z portfela swoje ostatnie 10 zł. Nie jakie żarty, ostatnia dyszka! Święta relikwia każdego streamera na wypłacie z donate'ów. Podszedł do drzwi, otworzył je z rozmachem, jakby za chwilę miał wylecieć z nich smok i pierdyknął tym banknotem w Karolinkę. Nie było to jednak takie sobie rzucenie pieniędzmi. O nie! To był rzut ceremonialny, rzut pełen symboliki goryczy i żenady. Banknot poszybował w powietrzu jak spóźniona godność, uderzył w Karolinę w ramię, po czym opadł na schody niczym marzenia tej relacji o normalności. Grzegorz spojrzał jej prosto w oczy, wypiął zadek jak goryl w rui i rzucił tekstem, który zapamięta każdy bieda Kasanowa z TikToka. Tyle jesteś warta!
Jesteś warta.
Drzwi się zatrzasnęły, kamera złapała jeszcze cień hellboyowej dupy i cisza. No może nie cisza, bo czat eksplodował, a internet zareagował jak zawsze. Czyli beką, szanowni państwo. Beką beczunią, szanowni zgromadzeni. Karolina, nieco oszołomiona, pozbierała się z tych schodów, zabrała swojego i ruszyła w stronę domu. Po drodze zapewne rozważała, czy te 10 zł to jednak nieopłacalna stawka za taki cyrk. Gdy dotarła do swojej nory, odpaliła live'a. Widzimy ją, oczy jeszcze bardziej czerwone, głos drżący, jakby przed chwilą zjadła cebulę i popiła sosem sojowym. Uchlał się jak świnia i zrobił okropną scenę. Powiedziała do swojej widowni, która również składała się z ludzi z problemem emocjonalnym i zasięgowym.
Co znowu odwalił? Uchlał się jak świnia i zrobił okropną scenę w ogóle na live'ie.
Zamiast normalnie ze mną porozmawiać i sobie
Dodała, że już nigdy na niego nie spojrzy. Prędzej, cytuję, pójdzie srać za garażami, niż da mu kolejną szansę. I nie chodziło tu o zwykłą kupę. Chodzi o manifest, o symbol. Ona nie tylko nie spojrzy na niego, jak się napije. Ona nie spojrzy nawet, jak się odchami, wykąpie i przeprosi. Nie ma opcji, powtarzała jak zacięta płyta, która raz na zawsze postanowiła przestać grać utwór Grzesio i Karolincia Lowcia Story, szanowni państwo.
w życiu już na niego nie spojrzę. Nigdy w życiu nie ma nawet opcji, nawet jak wytrzeźwieje jutro. Po prostu nie, dość tego, po prostu tak przegiął pałę.
Uparcie twierdziła, że nic złego nie zrobiła, że przecież ustalili, że są tylko przyjaciółmi, a skoro tak, to może sobie latać z gołym tyłkiem gdzie chce i z kim chce, czy to po klubie, czy po Biedronce, czy po Rudym. Zresztą najpierw Hellboy miał po nią jechać, potem się wypiął, a na koniec rzucił pieniędzmi, jakby był gołębiem w parku. No i niby kto tu zawinił, szanowni państwo?
Ja źle zrobiłam, bo co ja zrobiłam? Chłop mi tego samego powiedział dnia, że jesteśmy przyjaciółmi. I nie, uwaga, nie poszłam do żadnego chłopa. Bo na początku chciał po mnie wielce przyjechać, potem jak cały dzień mnie zlewał i mówił, że jesteśmy przyjaciółmi. No to mówię, dobra, no to nie, to nie.
Na koniec swojego streama jeszcze raz podkreśliła, że nigdy przenigdy po takim upokorzeniu nie wróci do tego barana. Bo jak to ja, mam jakieś swoje zasady. Co prawda nie do końca sprecyzowała jakie, ale i tak wszyscy pokiwali głowami ze zrozumieniem, bo jak wiadomo, jak już ktoś pierdolnie drzwiami i 10 złotami, to nie wypada wracać. Nawet z kuponem rabatowym, szanowni państwo. Nawet z kuponem rabatowym, szanowni państwo.
Ja nigdy w życiu, nigdy w życiu, ja po takim upokorzeniu od faceta, nigdy w życiu na niego nie spojrzę.
Dziwny przypadek Lizzie w poprzednim odcinku na kanale. Klikajcie i kanał Ziomalom z Getta polecajcie. Elo.